Ale no, witamy, witamy. Ponieważ my chcemy łączyć wszystkich, więc panie z Radia Maryja prosimy do nas tutaj na środek. Niech nas poznają bliżej. Na razie popierają SB, ale mam nadzieję, że im wytłumaczymy, że dokumenty SB to nie są najbardziej wiarygodne dokumenty. Ale no to jest tych pań problem. No proszę pań, prosimy bliżej. Proszę pani, niech pani nie krzyczy, niech pani przyjdzie do nas, porozmawia z nami.
Proszę
Tak, nic nie wyszło, nic nie wyszło.
Mogę panie proszę, żeby pani tam stanął, tylko kawałeczek dalej, bardzo proszę, naprawdę. Nie róbmy niepotrzebnych napięć tutaj po prostu, no już emocje są.
I wzajemnie.
A czy ja mógłbym porozmawiać?
Oczywiście.
Dobrze.
Chcę mówić?
Tak.
Mówić tutaj czy porozmawiać?
Nie, i porozmawiać.
Zaczynamy.
Mógłby ktoś.
No.
Proszę Państwa, ja się nazywam Piątek Romuald.
Ale pan chce do wszystkich, tak?
Nie, tak, do wszystkich. O co się rozchodzi? Tu jest ambasador. Ambasador, który jest bandytą.
Nie, proszę pana,
Dobrze, dobrze.
Nie, zaraz, zaraz, zaraz,
Proszę, proszę, proszę się nie.
nie, ale nie.
zaraz. No nie.
Proszę, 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 proszę.
Wolność wypowiedzi, spokojnie.
Wolność, ale nie w tym miejscu.
Nie, ale nie
Również
Proszę pana, to jest.
obrażaj.
Nie,
premier Beata Szydło jest bandytą.
proszę nam nie zakłócać demonstracji.
No zaraz, no ja tylko mówię.
Proszę z boku, proszę z boku.
Mam prawo mówić. Premier Beata Szydło jest bandytą.
Może pan mówić z boku. Proszę, dobrze, dobrze. Ale nie
Zrozumie pan?
Nie, proszę pana, my nie używamy tego słownictwa.
takim.
Nie, ja, dobrze.
Nie, ale my nie dopuszczamy do tego.
Dobrze, następnym razem.
Nie, ale proszę pana, a jeśli ja znieważam prezydenta również?
Halo, halo, proszę pana, niech pan posłucha teraz.
Tak. Tak.
Niech pan przyjdzie, tam jest pana miejsce.
Dobrze, ale jeśli mówię również, że prezydent jest bandytą, co powinno być zrobione?
Niech pan przyjdzie, mówi przy dzieciach.
Nie. A, tak, proszę powiedzieć, co powinno być.
Nie.
Jeśli ja mówię, że prezydent jest bandytą.
Proszę pana. Jeżeli pana oskarżenie jest fałszywe, powinien pan po prostu odpowiadać przed sądem za fałszywe oskarżenie.
Tak. Tak, zgadza się. Zgadzam się z panem. Tak, no i o co się rozchodzi, proszę państwa. Jeśli prezydenta znieważam, powinien być proces przeciwko mnie, prawda?
No dobrze, zaraz, niech pan dokończy.
Nie, tak?
No.
A wie pan, jaką dostałem decyzję? Znaczy pismo?
Ale proszę pana, to jest jakieś pana prywatne problemy, naprawdę.
Nie.
To są prywatne problemy pana.
To nie jest prywatne.
Nie.
Jaki jest wymiar sprawiedliwości w Polsce?
Które rzutują na politykę w Polsce, no.
Jaka jest polityka? Jaki jest wymiar sprawiedliwości?
Proszę pana, my nie jesteśmy z tego powodu tutaj, spotykamy się, żeby rozpatrywać indywidualne problemy.
Proszę pana, ja paliłem polskie flagi, żebyście wszyscy wiedzieli, jaka była postanowienie, jakie było.
Proszę pana, nie interesuje nas to. Dziękujemy bardzo.
A no właśnie, mnie interesuje, bo to był płat materiału nie na maście.
Dziękujemy panu.
Prawda tam tkwi.
Proszę państwa, mamy tu problem oczywiście, bo pan chciałby podyskutować, ale nie w tonie, w którym my zazwyczaj mówimy.
Nie. No tak.
No bo pan wyzywa innych od bandytów i ten pan, mimo że moje sympatie do obecnej władzy chyba są wszystkim tutaj znane, to generalnie rzecz biorąc takiego określenia nie
A jeśli ten prezydent był fałszywy, gdybym wiedział, to bym na niego nie głosował. Proste. Nie no, spokojnie. No, ale
Proszę zejść, proszę zejść, proszę zejść,
używam i
spokojnie, no ja
proszę zejść.
no, panią z Radia Maryja mamy tutaj w środku.
jestem spokojny.
Proszę zejść.
Ale to jest moja flaga, co mnie pan?
Spróbujmy sympatycznie ją przywitać, niech zrozumie,
No weź ją, weź ją.
No to co pan chce?
jaka jest rzeczywistość. Brawa dla pań, że przyszły tutaj.
Proszę Państwa, w tej chwili w Warszawie rozpoczął się również marsz. Mam nadzieję, że trochę bardziej liczny niż nasze zebranie tutaj. <laughs> No ale więcej ludzi mieszka, ale proponuję, żebyśmy zaczęli od odśpiewania hymnu polskiego, dlatego że wszyscy tutaj, mimo niektórzy rok, niektórzy 40 lat, ale wszyscy mieszkamy tutaj, ale wszyscy jesteśmy Polakami, więc zacznijmy to od hymnu, ponieważ jeśli ja bym zaczął śpiewać, to by się wszyscy uciekli, to puścimy to z nagrania, dobrze?
Mafijna konstytucja.
Marian! Marian! Fotografuj mnie na chwilę! Kurwa, ty nie wiesz, jak się zdjęcia robić! Tu stawaj!
A ja to zrobiłem już dawno.
Stawaj!
Dziękuję bardzo wszystkim zebranym. Charakterystyczne, że panie z Radia Maryja nie znały słów hymnu i nie potrafiły stanąć na baczność w czasie śpiewania hymnu. No cóż, jesteśmy wszyscy razem, jesteśmy Polakami, cieszymy się z tego, natomiast nie chcemy, żeby Polską rządzili ludzie, którzy łamią demokrację na co dzień. Nie czasem, nie przypadkowo, tylko celowo wprowadzają system. System, który odbierze nam podstawowe prawa.
Targowica!
Część ludzi nie rozumie tego, że zniszczenie Trybunału Konstytucyjnego jest równoważne ze zniszczeniem Konstytucji. Nie ma Konstytucji, jeżeli nie ma Trybunału Konstytucyjnego. Jeżeli ten Trybunał Konstytucyjny nie będzie działał, a za tydzień będzie dopiero wyrok, to wtedy większość sejmowa może ustalić, że na przykład kadencja parlamentu to jest 20 lat, albo że Kaczyński jest królem Polski, albo cokolwiek innego, bo nikt nie będzie do tego zanegować. Dlatego nie możemy zapominać o tym, co jest napisane tutaj. Musimy mieć szacunek do Konstytucji, musimy mieć szacunek do Trybunału Konstytucyjnego.
Proszę tylko
Próbują zniszczyć nas na różne sposoby. Próbują nam podważyć Konstytucję, zniszczyć Trybunał Konstytucyjny, zlikwidować służbę cywilną.
Bolszewicy do domu!
Tego się za wiele
Bolszewicy